Marcin, przeprowadzę z tobą dzisiaj wywiad. Wracamy już na dół gondolą po całym dniu jeżdżenia. Dzisiaj był twój pierwszy dzień ever w życiu na śniegu. Jeździłeś na skitrajku. Powiedz od siebie swoje emocje, wrażenia, jak to wyglądało.
No na początku to byłem w szoku, no bo nigdy nie jeździłem na Skytracku. Tutaj koledzy zaproponowali oczywiście super trasy, <laughs> które były dla mnie zaskoczeniem totalnym z jazdy ze ściany. To no, to po prostu byłem cały spocony i po prostu nie widziałem, co robić. Kupę osób zjeżdżało na nartach i no, to było strasznie niebezpiecznie, no, dla mnie i też dla tych zjeżdżających. Ale udało się, 4 razy zjechałem jedną trasą, nie wiem jaka to była, chyba dziesiątka, czerwona, niebieskiej.
No czerwona, tak, a później kawałek niebieski był. Dziesiątki, no.
Także 4 razy tą pokonałem trasę, no.
Ale tą dwójką też jeździłeś, tutaj, co jest teraz pod nami, tutaj.
Tak, to nie, to właśnie
Nie,
Tutaj, tędy jechali.
to tutaj tą dwójką jeździłem właśnie 4 razy, albo 5 razy.
to petarda. No to jak to
2 razy ze chłopakami zjechałem, potem sam 3 razy. No bo
Ale możesz zapewnić kogoś, że to jest łatwe, że to...
to jest, może nie powiedzieć, że bardzo łatwe, ale jak się 3 razy zjedzie, to jest do opanowania. To nie jest bardzo łatwe.
Mhm.
Może to, jeżeli chodzi o to, że jak łatwiej jest, jak jest pusto, dlatego no bo...
No to wiadomo, no powiem ci szczerze, no to jest tutaj miejsce Hintertux i jak komuśkolwiek powiesz, że uczyłem albo się uczyłeś na Hintertuxie, to każdy powie, albo jesteś niepełnosprawny umysłowo, albo wariat.
Tak.
Tak, no bo to nie, to jest miejsce, gdzie tu jeżdżą zawodowcy, tu teraz są wszystkie kadry juniorskie, trenują w tej chwili, do sezonu zimowego się przygotowują, a my mamy tutaj zabawę na trajkach właśnie w takim miejscu, nie? Bo normalnie to się idzie na plażę, jak ja to mówię, czyli jakąś taką oślą łączkę, no i się uczy się człowiek tam się przez tydzień na dwóch nartach.
No. Tak, a tutaj praktycznie zostałem rzucony tutaj z kolegami na szerokie wody, to
Nie, ale specjalnie, ale to specjalnie. Ja wiedząc, bo ja bym ciebie do końca przeprowadził, ale wiedząc, że koło ciebie jest Lucek z Marcinem, Michałem, przepraszam, Michałem, to wiedziałem, że tam oni cię ogarną też, nie?
z Michałem.
I bo tam miałem inne sprawy swoje do zrobienia dzisiaj, ale te pierwsze trasy, ale zaznaczam, jakbyś jechał nowym modelem, to byś od razu jeździł, bo ty jeździłeś akurat na srebrnym, a srebrny jest trudny do nauki, do jazdy, nadsterowny, nie? Jak na przykład jutro już wiesz, o co chodzi w trajku, to się może zamienić z Lucjanem na chwilę, na jakiejś tam ściance na trasce, to zobaczysz, jaka jest różnica. To jest po prostu inny sport.
Inny sport. No jak się uda, to może kupimy dzisiaj albo jutro, bo jest tam w chemii u nas <laughs> do ogarnięcia jeden.
No to dobrze, no to dobrze. Powiedz mi, a czujesz już, że krawędź, że panuje, że hamowanie, że możesz go kontrolować, nie?
No już mogę go kontrolować, czuję krawędź, no jeszcze się obawiam to, że no za szybko jeżdżę i te hamowanie mi takie wychodzi.
Ale to jest wina trajka, to poczekaj, weźmiesz sobie z zielonego, to będzie zupełnie inna jazda.
Ale mówię tutaj, że na przykład jak już tu jechałem, czym jechaliśmy? Tym, ostatnie co to było, numer jaki to był?
17? Tam co jeździliście?
Nie, nie, nie. To była właśnie ta dziesiątka przechodząca w trójkę, czerwona, ta zwężenie i ten ostry łuk taki na końcu, no nie?
No to Mówię, no tutaj zjechałem, strasznie było, bo było stromo, ale opanowałem strach, trochę przeszłem, trochę zjechałem, trochę się na tyłku ześliznąłem, ale zjechałem do samego końca, ale nie na tyłku już tym
Tam do okrąglaka zjazd.
Normalnie.
trajkiem. Jak już pusto się trochę zrobiło i mówię, daję, daję.
No, bo to jest klasyczna przykładowość, to o czym ty teraz mówisz, że ludzie, którzy są pierwszy raz na stoku, przeraża ich ilość jeżdżących wokół, tak?
Jeżdżących, tak, jest naprawdę było, jak jechało, to jechało, mówię, tak, że oni szybko i ci narciarze, i ci snowboardzi dziś.
Że to jest prędkość i... Ale snowboardziści. Ale przestrzegać należy kodeksu narciarskiego, czyli jak ruszamy, to nie możemy gwałtownie ruszać, nie spojrzeć w górę, co się dzieje, ale jednocześnie trzeba uważać, że ten, co jest na dole pod tobą, nie ma oczu z tyłu i to ty musisz, będąc nad nim, uważać i to ty musisz tak jeździć, żeby...
Czyli tak po prostu, no ja, widzisz, to już jest, to teraz już po prostu nawet jutro jak będę jeździł, no bo na pewno będę jeździł, bo już mi się to spodobało, bo rano tak strasznie było, a potem już było coraz lepiej, teraz było ostatnio w ogóle strasznie, ale super, że praktycznie, no tak jak mówię, nie będę patrzył do góry ile ich jest, czy 100, czy 200, siadam, jadę, patrzę w dół, jadę w dół.
Mhm. Tak. Tak, tak. Nie możesz, tylko nie możesz gwałtownego wyjazdu w poprzek zrobić.
Tak, po prostu patrzę
Lekko w dół, mu ruszyć się i zaakcentować i wtedy dopiero pokazać mu, że ja już ruszyłem.
i po prostu będę się, że po prostu starać się robić tym trawersem w lewo i w prawo, ale żeby te były, powiedzmy, dystanse i jednakowe.
Że tak. Tak, delikatnie. Krótkie skręty. Aha. Polecasz innym trajka?
Polecam, trajka jest number one. Jak ktoś jeździł na nartach, na skateboardzie, to tutaj siada i już jeździ.
No właśnie, ale czy na nartach byś pojechał tutaj?
A, w żadnym wypadku na nartach bym nie pojechał, na snowboardzie tym bardziej.
No.
To
Za trudno. To jest za trudno.
jest poziom, naprawdę jest już, to tak, to już jest poziom, już mówię, taka półka, że tak, to już no, nawet tutaj
Nie, to jest ekspercki ten poziom. Ta góra, ten ośrodek to jest poziom. Kto tu jeździ, to znaczy, że jeździ. A dla trajkerów po prostu przyjeżdż.
Tu dzieci nie ma, tu dzieci nie ma.
młodzież jest, dzieci nie ma, ale młodzież jest powyżej 16-15 lat, tak mi się wydaje, że w górę.
Tak, nie no, tu są kluby, jeżdżą, tu kluby.
Tak,
Ale zauważyliście, że nie ma takich kobiet albo mężczyzn takich słabo jeżdżących, albo w ogóle dzieciaków. Po prostu tu nikt sobie nie da rady.
to są zawodowcy, to są praktycznie zawodowcy.
Tak, tu wszyscy tną dzida, nie?
Ci, którzy już jeżdżą. Jeżdżą i jeżdżą naprawdę już superaźno.
No to fajnie, no to cieszę się. No to witamy kolejnego rozbujanego, uśmiechniętego fana <laughs> Ski Trajka.
<laughs> Także no, dziękuję, ślicznie pozdrawiam.